Ścieramy imbir na tarce o grubych oczkach, tak około 6 cm imbiru. Ten jest tutaj dość ładny, ale jakbyście mieli jakiś taki brzydki, brzydka skórka czy coś takiego, no to wtedy trzeba ją obrać, więc ścieramy teraz. Imbir zalewamy teraz kubkiem wrzącej wody i rozpuściłam w niej 10 łyżek cukru. Mieszamy, możemy czymś przykryć i zostawiamy do ostygnięcia. Teraz do schłodzonego imbiru dodajemy sok z połówki cytryny i dodajemy także około 1/4 łyżeczki drożdży. Ja tym razem eksperymentalnie, o 1/4 to więcej tyle. Ja tym razem eksperymentalnie użyłam drożdży winiarskich, takich zwykłych, niestety nie mogłam znaleźć szampańskich. Wszystko mieszamy i zaraz będziemy przelewać. Do butelki wlewamy całą zawartość razem z imbirem. Lekko potrząsamy butelką. Próbujemy, ja już próbowałam. Jeżeli trzeba, dodajemy cukru. Ja tutaj dałam jeszcze 2 łyżki cukru i jeszcze dałam chyba sok z połowy cytryny. Zakręcamy i tak jak poprzednio odstawiamy w ciepłe miejsce około 24 godziny, aż ta butelka teraz jest taka miękka, widzicie? Natomiast aż ta butelka Po kilku dniach piwo imbirowe jest już gotowe. I jakby możecie zobaczyć, że ma tutaj troszeczkę bąbelków. Natomiast powiem Wam szczerze, tak jak mówiłam, robiłam to z drożdżami winiarskimi i powiem Wam szczerze, że teraz dodałabym jednak te drożdże piwowarskie dolnej fermentacji, które stosowałam do gazowanego napoju arbuzowego, ponieważ wydaje mi się, że tworzą więcej bąbelków i jakby lepiej ta fermentacja przebiega i po prostu lepiej to wychodzi w smaku, więc jednak rekomendowałabym drożdże piwowarskie, jeżeli macie właśnie drożdże piwowarskie. Ja miałam akurat tej dolnej fermentacji, czyli które fermentują już tam przy około 15 stopniach Celsjusza. Jak to teraz smakuje? Ja już tego wcześniej próbowałam, więc smakuje troszeczkę tak jak lemoniada, tylko jest taka lemoniada z takim troszeczkę gorzkawym podtonem, może troszeczkę lekko piwnym, natomiast spokojnie może się nadawać właśnie do gaszenia pragnienia. I teraz możemy przechowywać, tutaj już jak widzicie przecedziłam wszystko, możemy do 2 tygodni w lodówce sobie taki napój przechowywać, ale oczywiście lepiej spożyć go wcześniej. Także to tyle na temat piwa imbirowego, bardzo proste i tak jak mówię, jednak drożdże wydawało mi się, że winiarskie będą takie same jak piwowarskie, znaczy będą miały podobny efekt. Być może gdybym miała winiarskie, wiecie jakie? Szampańskie, bo niestety nie mogłam tutaj też szampańskiej dostać, to być może byłoby wtedy inaczej, bo to właśnie te szampańskie drożdże są takie, one są bardziej takie bardziej musujący materiał tworzą, ale tak właśnie jednak się cofnę do tych piwowarskich, więc jeżeli macie taką możliwość, w Obi, w Castoramach, w tego typu rzeczach można je spokojnie kupić. Także to tyle, do usłyszenia i zapraszam do przygotowania własnego piwa imbirowego. Hej!